Walczący wciąż o miejsce w pierwszej czwórce grupy B, Ruch Chorzów przyjechał na stadion przy ulicy Łazienkowskiej w Warszawie z mocnym postanowieniem zrewanżowania się Legii za porażkę zero do czterech w pierwszym spotkaniu tych zespołów w Chorzowie.
My przede wszystkim analizowaliśmy nasze nieszczęsne spotkanie u nas i przede wszystkim z tamtej lekcji wyciągnęliśmy wnioski. Mam nadzieję, że skuteczne. I na pewno mecz ze Śląskiem również był jakąś wskazówką, jak należy z Legią grać tutaj u siebie, ale od razu powiem, że strzelić Legii w Warszawie cztery bramki to jest no nie lada sztuka i no nie oczekuję dzisiaj, że aż tak wysoki wynik tutaj padnie.
Takiego wyniku z pewnością nie oczekiwali także kibice Legii. Chcieli, aby stołeczny zespół wygrał dziś z Ruchem i został liderem grupy B. Początek wskazywał na to, że tak się właśnie stanie. szesnasta minuta meczu. Moussa Yahaya. Zagranie na pole karne, tu znakomicie znalazł się Bartosz Karwan i reprezentant Polski zdobył swojego szóstego gola w tym sezonie. jeden do zera dla Legii. Nie upilnował Kar- Karwana Tomasz Fornalik, ale wydawało się później, że sprawdza się niestety dla Legii scenariusz ze spotkania ze Śląskiem. dwudziesta siódma minuta, odbitą po strzale Śrutwy piłkę dobił skutecznie Krzysztof Bizacki. jeden do jednego to trzeci gol Bizackiego w tym sezonie. Legia nie rezygnowała. Przed znakomitą szansą stanął Moussa Yahaya w dwudziestej siódmej minucie. Po dograniu Radosława Wróblewskiego, ale na posterunku był Marek Matuszek. Jeszcze przed przerwą legioniści mieli kolejną znakomitą sytuację do zdobycia drugiej bramki. Wróblewski. Główka Tomasza Sokołowskiego i słupek ratuje piłkarzy i bramkarza Ruchu. Do przerwy jeden do jednego. Po zmianie stron znakomitą okazję mieli goście. pięćdziesiąta druga minuta meczu, Śrutwa zagrywa w pole karne. Tu błąd popełniają obrońcy Legii, a konkretnie Szala, i przed znakomitą szansą stanął Rafał Grzelak. Szansę miała również Legia w drugiej połowie, znacznie słabszej od pierwszej. Dośrodkowanie Karwana i wprowadzony w drugiej połowie Łukasz Mierzejewski mógł pokonać Matuszka, ale ten spisał się znakomicie. Ruch nie wygrał w Warszawie z Legią od osiemnastu lat i tym razem także tak się nie stało, ale z wyniku jeden do jednego chorzowski zespół z pewnością może być zadowolony.